Dzień dobry Państwu. Przyjechaliśmy do Polish Millennium House w Birmingham, gdzie będzie celebrowane święto narodowe, święto niepodległości. Także zapraszamy Państwa. Jesteśmy na wspaniałym evencie i tutaj dowiedzieliśmy się, że jesteśmy w budynku, który no, posiada piękną historię.
Polacy wtedy nie mieli szansy wrócić do Polski.
Każdego roku celebrujecie tutaj święta narodowe, tak? Każdego roku.
Tak. To co roku to jest po prostu już tak przeszło do historii, że w jakiś sposób obchodzimy i jedenastego listopada, i trzeciego maja. Więc dzisiejszy event, to znaczy dwudniowy, prawda, to obchodzimy niepodległość Polski, prawda? I tutaj musimy najbardziej podziękować właśnie pani Eli, która jako naszej kierownicy tego centrum, która bardzo się zajęła z grupą swoich wolontariuszy właśnie zorganizowaniem tego wszystkiego. Więc mamy różne takie stoiska, prawda, ludzie przychodzą i, i, i czy reklamują się, sprzedają różne fantastyczne jedzenie i ciasta i różne inne rzeczy, prawda. I a tak, <laughs> jak najbardziej.
Tak wiemy, już smakowaliśmy.
Więc dzisiaj jest tak, tak, tak luzem, prawda, i, i dzieci i tam się bawią na górze i tak dalej. Jutro rano też to samo będzie, ale o drugiej godzinie mamy specjalną mszę świętą uroczystą w kościele naszym i tam będzie właśnie pan konsul i to będzie taka uroczysta, uroczysta właśnie msza święta, a później tutaj przyjdziemy i będzie taki rodzaj akademii, koncert, gdzie różne grupy będą występować i, i, i razem będziemy obchodzić tę niepodległość Polski, święto niepodległości.
Reprezentujemy grupę airsoftową w, w Anglii, polską grupę airsoftową. Airsoft jest sportem typowo kontaktowym, czyli biegamy po lesie, strzelamy do innych z takich malutkich, bym tu pokazał, gdzieś miałem takie kuleczki plastikowe, o, takimi kuleczkami do siebie. Jest to dużo, to jest plastikowa, taka kompozytowa kulka sześciomilimetrowa. Jest to dużo bardziej bezpieczne aniżeli paintball, dużo mniej urazowe, chociaż też boli. Ale stwierdziliśmy w pewnym momencie, że nie będziemy siedzieć w sobotę i w niedzielę przed telewizorem. Wolimy spędzać ten czas aktywnie, robić to, co lubimy. Zresztą ze mną też biega moja żona, mój syn. Naprawdę, jeśli ktoś ma ochotę pobiegać, zrelaksować się, co naprawdę jest super sposobem na łonie natury, to polecamy.
A czyli może do Was dołączyć, tak?
Oczywiście można do nas dołączyć, można, jest mnóstwo Polaków w Anglii, w całej Anglii, łącznie ze Szkocją, gdzie oni tworzą takie małe lub większe grupy i naprawdę można znaleźć przede wszystkim na Facebooku i w mediach społecznościowych, można poszukać, wpisać i można znaleźć naprawdę dużo, dużo Polaków, którzy się w to bawią.
Waszą grupę na Facebook też można znaleźć?
Tak, oczywiście. Nazywam się Polish Airsoft Team Ravens.
I Combat Alert U K zero jeden również można znaleźć.
Przyjechaliśmy tutaj z Londynu, mieścimy się w Londynie. Jeżeli chodzi o nasze wyroby, są swojskie. Metodą tradycyjną oczywiście wędzone. Jak tutaj przyjdą oczywiście goście zasmakować, na pewno zasma- zasmakują.
No jestem pewna, że przyjdą, bo wszystko wygląda apetycznie.
Mam tylko, na- mam tylko nadzieję, że jeżeli chodzi o pogodę, czy dopiszę.
Nam zawsze przyświeca słońce, zaraz wyjdzie też.
Fryzura będzie naturalna, bo będą to robione refleksy, czyli balejaż. No, mam piękną blondynkę, więc nie chciałabym jej urody przyćmić żadnym innym kolorem. Na pewno bardzo ważne jest, jakim jesteśmy typem urody, czy wiosna, lato, jesień, zima, więc do tego będziemy dobierać. Pani widzę, że jest zimą, więc pięknie pani w czarnym.
Dziękuję.
Jestem tu od siedmiu lat. No, fryzjerstwo to jest moja pasja. Przyjechałam z Kielc. Tam już osiągnęłam dużo, a tu bym chciała jeszcze więcej. <laughs>
Półtorej godziny później.
Mamy efekt końcowy. Zanim porozmawiamy, zapytam tutaj naszą panią, która po prostu musi, musi powiedzieć, jak się podoba.
Efekt końcowy rewelacyjny. Dziękuję bardzo. Pełen profesjonalizm, wyszło super.
Pięknie, też, też nam się podoba.
Kocham loki. W ogóle powiem szczerze, że dla mnie loki to jest, jak ktoś ma naturalne włosy, tak. I dziewczyny, doceniajcie włosy swoje, bo naprawdę wystarczy przyjść do fryzjera, żeby mu pokazać, żeby on dotknął i żeby on odkrył wasze naturalne piękno, bo jeżeli jest pięknie w blondzie, jeszcze możemy to podkreślić jej naturalnym skrętem włosów. Przy takim klimacie, który mamy w Anglii, że cały czas jest wilgotno, i jak ona by miała cały czas jej prostować, to by je zmordowała i w ogóle te włosy nie miały kondycji ani żadnej jakości. A można wydobyć to i jeszcze wilgoć spowoduje, że jeszcze będzie ten skręt lepszy i, i fajniejszy. Tylko po prostu dbać o nawilżenie tych włosów, olejować je, jakieś kupować dobre maski i będzie no cudnie.
Można u nas zjeść oryginalne amerykańskie lody z Polski.
Aha.
Polskie świderki, prawdziwe polskie świderki.
A rozumiem, fantastycznie, czyli wszyscy celebrujący tutaj Święto Narodowe będą mogli się tutaj u was e, no, nakarmić kubki smakowe, tak?
Pyszne lody późną jesienią zjeść. Pyszne lody późną jesienią zjeść. Jeździmy na różne festiwale, pikniki, eventy.
Mhm.
A generalnie zajmujemy się też sprzedażą maszyn i komponentów do lodów, także jeżeli ktoś by chciał we, wejść w współpracę, możemy ten, zacząć kręcić lody na wyspach.
Fantastycznie, bardzo, bardzo ciekawa informacja, dziękuję panu bardzo.
Wystawa jest to kontynuacja mojej pracy. Najpierw wystawa była w Coventry, teraz jest w Polish Millennium House na obchodach Niepodległości. No i wiąże się z Dniem Narodowego Czytania Moralności Pani Dulskiej. Dla mnie jako artysty było ważne, żeby pokazać moralność Pani Dulskiej nie tylko w formie typowej adaptacji książkowej i tego, co sobie wyobrażamy czytając książkę, ale również chciałam, żeby osoby, które biorą w tym udział, miały pewien wymiar, gdzie patrzymy na nie. Tutaj możemy sobie spojrzeć na panią Dulską i każdy może sobie ocenić, czy przystoi, czy nie.
Witamy serdecznie. Przyjechaliśmy z Nuneaton, Taste My Way. Przygotowaliśmy tutaj y, muffinki czekoladowe, cytrynowe, torcik owocowy, makowiec, serniczek, tak więc bardziej klasycznie polsko. Jest również ciasto Oreo, ciasto z galaretką, makowa panienka, no i muffinki dla dzieci.
Mam taką słabość, że naprawdę trudno mi tego słuchać. <laughs> Najchętniej, najchętniej usiadłabym tutaj e, dalej po prostu i smakowała tego wszystkiego.
A jeżeli ktoś będzie chciał e, po prostu wpaść, e, to zapraszamy na, na, na dziewiętnaście Spinning Wheel Drive w Nuneaton. E, I tak, oczekujemy, oczekujemy gości.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Jarosław Tkacz, nasza firma, jak na załączonym obrazku, Polfolk U K. Jesteśmy przedstawicielem firmy Fogstar w Polsce.
Mamy asortyment od słodyczy, przez smycze, przez długopisy, ołówki, przez kubeczki, filiżanki, koce, tekstylia, także ceramika, koszulki, także
A tutaj widzę też e, piękne puszeczki, ale e, krówki tutaj.
i herbatki na przykład też nasze.
I to są e, słodycze zapakowane, czy to są herbatki?
To są na przykład słodycze, już tak pokazujemy, na przykład krówki już zapakowane w taki tak samo właśnie taki sam yy, wzór.
Przejdźmy jeszcze tutaj do tej półeczki, bo tutaj warto pokazać przepiękną porcelanę.
Biały łowicz, czarny łowicz. Tutaj mamy Kaszuby, tutaj są opolskie.
Też robią na mnie wrażenie, przyznam szczerze, te kapcie. <laughs> Tak, w dotyku niesamowite. <laughs> Można, tak można przejść mile. Po mieszkaniu oczywiście. I tutaj można się tutaj też przytulić do podusi, tak?
Także mamy trampki.
I otulić się takim kocykiem.
Tak, też mamy y, czarny i biały łowicki występują, dwa kocyki w dwóch, dwóch rodzajach. No cóż jeszcze, mamy jeszcze koszulki oczywiście.
O, koszulki, tak proszę jeszcze pokazać.
Nasza fyza, ale także Koszulki. Wieś tańczy, hulaj śpiewa.
Ja może pokażę.
Może rozpakowuj.
Rozpakowujemy, jak to wygląda.
A także
Wszystko jest ładnie zapakowane.
przepiękny kogut łowicki.
No proszę.
Koszulka czarna, ale też występuje w kolorze białym.
Mhm.
I bluzeczki białe i czarne łowickie.
Aha. No piękne. Piękne te rzeczy są. Kolory po prostu takie, że oczy same się śmieją. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję. No proszę, jakie piękne zakupy. <laughs> Dziękuję bardzo. <laughs> Super.
Góralu, czy ci nie żal tych gór halnego wiatru? Góralu, czy ci nie żal widoków pięknych Tatry? Góralu, czy ci nie żal suchych, pachnących pal? Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracaj do hal. Tęskną i chciałbym w tym zabieganym życiu poświęcić jedną z chwil, poczuć szum wody mego krańca kraju, ciepłego Dunajca w maju chill. Obiecałem sobie, że nazajutrz wlecę tam jak Adam na wielkie krokwi. W moim zielonym, puszystym gaju zabiorę tam tych, którzy mi pomogli. Tęsknię za rodziną, za każdą chwilą i zgarniam wino. Idę na piwo albo otworzę wino ze swoją dziewczyną i powspominam, jako to było, a może jako to będzie. Poradzę sobie wszędzie, poradzę sobie wszędzie.
Właśnie widzimy i obserwujemy, że pani tutaj miesza i miesza. Bardzo proszę opowiedzieć, co pani tak miesza.
Mieszam tutaj nasze polskie pierożki ruskie. Fargosford Street osiemdziesiąt trzy w Coventry.
A dzień dobry, witam. Bernard mam na imię, reprezentuję firmę Polplan. Firma Polplan już piętnaście lat na rynku. Oczywiście e, zajmujemy się ubezpieczeniami, szeroką gamą ubezpieczeń. Dla naszych rodaków jesteśmy dedykowaną firmą, także obsługa w języku polskim, konkurencyjne ceny i e, obsługa na najwyższym poziomie.
Jestem z grupą teatralną Parabola i szukamy Polaków mieszkających w West Midlands, którzy by chcieli się podzielić na temat, dlaczego się przeprowadzili do West Midlands, jak się im tu podoba i skojarzeń ze Szekspirem. I będzie to z tych wywiadów zrobiony taki duży performance, gdzie będzie forma audio walku i fragmenty wywiadów będzie można odsłuchać i elementy Szekspira będą przewijane przez to.
Widzimy, że przepiękne polskie klimaty.
Jestem tak zachwycona, że naprawdę, bo jednak jesteśmy w Anglii, a tutaj taki polski klimat, że jestem bardzo pod wrażeniem. Także bardzo proszę kilka słów.
Mieścimy się w budynku w Polish Millennium House na Bordesley Street w Birmingham. Działamy tutaj już od dwa tysiące dwunastego roku, od marca dokładnie, czyli prawie jedenaście lat. No, restauracja nasza, ona się zmienia, ona się upiększa cały czas, jest coraz, coraz tak bardziej polska. Także chyba nam bardzo o to chodziło, żeby to takie miejsce stworzyć. No i bardzo się cieszymy, że nie możemy narzekać na klientelę, tym bardziej, że jest wielka różnorodność.
Mariusz Wasiluk z tej strony. Jestem właścicielem Extend Finance. Obsługujemy polską, nie tylko polską, angielską społeczność też, jeśli chodzi o udzielanie kredytów hipotecznych. Dla pierwszokupujących, dla osoby, które już mają obecnie dom, chciałyby zrobić tak zwane refinansowanie domu, remortgage. No, cały proces generalnie przeprowadzamy, że tak powiem, od A do Z, za rączkę przez pasek.
Witam bardzo serdecznie. Mam na imię Ewelina, przyjecha- jestem przedstawicielem e, Thermomixa. Przyjechałam z Coventry. E, Chciałabym wszystkich tutaj zachęcić do zdrowego odżywiania, e, do możliwości szybszego gotowania. E, Dlatego chciałam przedstawić, e, jak działa Thermomix e, i zachęcam do spróbowania wszystkich pyszności, które udało mi się przygotować na dzień dzisiejszy.
Organizacja Z H P poza granicami Polski, e, Chorągiew Wielka Brytania, powstała tutaj od razu po wojnie, tak naprawdę e, nasza część harcerstwa, harcerstwa, więc osiemnaście D H, która istnieje tutaj w Birmingham, powstała siedemdziesiąt lat temu na Dalekim Wschodzie, e, w Teheranie i ci harcerze prze-, przeprowadzili się tutaj do Birmingham, e, po obozach, e, po drugiej wojnie światowej.
Savre, jak tutaj mamy pokazaną. Są to kosmetyki z Polski, produkowane w Polsce. Jesteśmy jedną z nielicznych firm, które mają naturalny kolagen. Jest to aktywne białko biologicznie. Powinniśmy go dostarczać i jednocześnie tymi kosmetykami możemy stymulować nasze komórki do produkcji kolagenu.
Witam, nazywam się Monika. Dzisiaj chciałam tutaj przedstawić, zaprezentować produkty bioinformacyjne. To są unikalne produkty, które są na bazie fizyki kwantowej, zawierające nanocząsteczki, czyli dla wielu ludzi może być coś, co mało znane, aczkolwiek tak naprawdę mamy z tym do czynienia już od dawien dawna. Są to produkty ogólnie, które wspomagają nam regenerację i odbudowę naszego organizmu.
Dzień dobry, nazywam się Monika Ciężkowska. Jestem Advanced Sales Leaderem w Avon. Działam od ponad już dwóch lat. No i oto moje małe stoisko. <laughs> Oczywiście Avon to nie tylko są e, kosmetyki, ale również e, pro, na przykład odzież. E, tutaj mamy e, podstawki pod tablety dla dzieci, jest misio, są świeczki, jest naprawdę duży, e, duży asortyment produktów. Oczywiście to jest tylko <laughs> maleńka część, tak, bo, bo wiadomo... E...
Tak, ale dzisiaj e, taki, e, tak e, Gdyby pani chciała zaprezentować jakiś taki naprawdę ekstra, e, nie wiem, kosmetyk, to co by to było?
No, nasze najnowsze y, perfumy Maxima. Także y, jest to nasz najnowszy, y, jeden z najnowszych produktów. Tak naprawdę co miesiąc Avon wprowadza jakieś swoje nowe zapachy, czy do właśnie perfumowe, czy, czy na przykład do kąpieli, dezodoranty, także jest naprawdę, jest co robić, o tak. <laughs>
Rozumiem. A gdzie jeszcze można panią znaleźć?
Monika Ciężkowska na Facebooku i jak tylko ktokolwiek wejdzie w mój profil, to Avon wszędzie, gdzie tylko można.
Rozumiem. Tak jak u nas wyspa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.